Dzień dobry. Witam serdecznie w naszym codziennym kabareciku. Teraz już codziennym. Słuchajcie, bo tak się staje, że nagrywam prawie codziennie. Tak mogłoby się wydawać, że może to za dużo, może nudzę, może to, może tamto. Wszystko możliwe, ale powiem wam jedno, że bywają takie chwile, że ja absolutnie nie wiem, co mam mówić. I to właśnie przedwczoraj był chyba, wczoraj albo przedwczoraj taki dzień, że <laughs> nic mi nie wchodziło do tej głowy, nic kompletnie. Ani z czego się cieszyć, ani z czego się smucić. Po prostu zastój. Tak zwany zastój enty, nieinteligentni, tylko zastój jaki? E, twórczy. Się twórczy nazywa. Ogarnął nas zastój twórczy. I co wtedy? No wtedy jest tak, że nie ma co nagrywać. I kiedy taki zastój się powtarza, słuchajcie, to nagle patrzycie, zobaczcie, jak facet o lasce, jak zapiernicza. Siła po operacja. E, jak nas taki zastój się przytrafi, to wtedy okazuje się, że przydają się te filmy, co na zapas się nakręciło. Bo one, okazuje się, ratują, ratują nas, ratują nas z, z tej ciszy. Bo najgorszy to jest taki youtuber, który siedzi cicho, nie? A ja niestety mam coś do powiedzenia. Może nieraz nie dla was wszystkich, nie? Ale dla niektórych mam. I dzisiaj mam dla wszystkich mężczyzn, którzy są, a nawet, nawet i dla gejów, no nie? Dla wszystkich, którzy mają partnerki, nie?
Otóż słuchajcie, czy tam partnerów, nie? Jest nieraz tak, że patrzymy się na osobę samotną i mówimy, ten to kurczę ma przesrane, jest sam, ani się z nikim cieszyć, ani tam zadowolenia brać i tak dalej z tego życia. No bo co to jest? Przyjdziesz do domu sam, ani z kim porozmawiać, ani podzielić się czymś i tak dalej, nie? I teraz co jest ważne? I wydaje nam się, że jeśli my mamy partnerkę, no to my już zjedliśmy wszystkie rozumy, bo nam jest najlepiej, nie? I tak dalej, i tak dalej. I tu powstają inne kwestie. Jeśli masz partnerkę i to dość atrakcyjną dla ciebie, to niestety tak się zdarza, że tych amatorów, tych kwaśnych jabłek jest więcej. I te Mongoły chcą też coś uszczknąć, no nie? Zwłaszcza jak ja mam, jak nieraz widzą, że jestem starszy od swojej partnerki, to sobie myślą, o, ja tu młody, to kobieta nie będzie miała złudzeń, kogo wybrać, nie? Może i tak jest, ale tu jest pewna kwestia, że ten stary się może zorientować. No i co z tego, że on się zorientuje, jak on jest stary, głupi, tak. A tu okazuje się, że ten stary wcale nie jest taki głupi i może się okazać, że jest bardzo, bardzo nieprzewidywalny, tak to nazwę, nie? Może zrobić rzeczy, o której, o których takiemu amatorowi kwaśnych jabłek się nawet nie śniło, nie? Mi się wydaje oczywiście, że jest najmądrzejszy, najwspanialszy, najcwańszy. I tu nagle się okazuje, że nie. Takie jest życie, słuchajcie. I, i co? I ktoś powie, a tam przesadzasz, tam pierniczysz, tam bzdury, nie?
Ale ja wam powiem, że mnie mój pierwszy sponsor Feluś powiedział, mówi, jeśli chcesz zrozumieć ten świat, to jedź do Afryki, popatrz się na zwierzęta, a to wszystko jak tam działa, nie? Tam zrozumiesz Boga i jak ten świat jest ułożony. I ja wam powiem, tak to jest w przyrodzie, tak samo. Nie? Starczy chwila nieuwagi, się tam zagapisz i wchodzisz na obiad, a tu patrzysz, stajesz się obiadem, ktoś cię zjadł. Nie? Dlatego no, trzeba mieć to na względzie, że świat nieraz pełen jest oszustwa i ludzi fałszywych. Że to, że ja wierzę w Boga, że mam wiarę, że się codziennie modlę, to nie znaczy, że nic mi się ma złego nie przytrafić. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I pomodliłem się wsiadając. Nieraz jest tak, że te nieprzyjemne rzeczy do nas trafiają. I to nie to, że się źle modliliście i tak dalej, czy tam coś, tylko po prostu tak jest. Taka jest kolej rzeczy, nie? Ojejku. To menda. Ty cwelu na ropę, ty. Ach, jejku. Jechała sobie. Z... No, już nie chcę gadać. Ach, no i pytała się dzisiaj mnie pani psycholog, czy, czy ja klnę. No powiedziałem, że tak, że w samochodzie klnę. O, fajny motocykl. Ojejku, jejku. No nic. No miało być tak pięknie, spokojnie. Bez przeklinania. Ale spróbujemy dalej. Co tam?
Co tam, o tam? Świat pełen, pełen jest oszustwa, lecz niech ci to nie przysłania prawdziwej cnoty. Wielu ludzi dąży do wzniosłych ideałów i wszędzie życie pełne jest heroizmu. Bądź sobą, a zwłaszcza nie zwalczaj uczuć. Nie bądź cyniczny wobec miłości, albowiem w obliczu wszelkiej oschłości i rozczarowań jest ona wieczna jak trawa. Przyjmuj pogodnie to, co lata niosą, bez goryczy wyrzekając się przymiotów młodości. Rozwijaj siłę ducha, by w nagłym nieszczęściu mogła być tarczą dla ciebie. Lecz nie dręcz się tworami wyobraźni. I tu jest dopiero. Wielu ludzi dąży do wzniosłych ideałów i wszędzie życie jest pełne jest heroizmu. Rozwijaj siłę ducha, by w nagłym nieszczęściu mogła być tarczą dla ciebie. I tak coś tam pamiętaj. I dalej nie... No, spróbujemy od początku. Jesteś dzieckiem wszechświata, nie mniej niż gwiazdy i drzewa. Masz prawo być tutaj. I czy to jest dla ciebie jasne, czy nie? To jest końcówka. Nie wątp, że wszechświat jest taki, jaki bądź, jaki być powinien. Tak więc bądź w pokoju z Bogiem, cokolwiek myślisz o Jego istnieniu i czymkolwiek są twe pragnienia. W zgiełku ulicznym, zamęcie życia zachowaj pokój ze swą duszą, z całym swym zakłamaniem, znojem i rozwianymi marzeniami. Ciągle jeszcze ten świat jest piękny. Bądź uważny, staraj się być szczęśliwy. No nie? Jak podejrzewacie, to mówię to z pamięci, no bo trudno by było jechać i yy, czytać. Yy, także nie jest to doskonałe. Jeśli się pomyliłem, to przepraszam. Ale jest to fragment dezyderaty, którą kiedyś Wiktor Osiatyński przywiózł do Polski i, i tak weszła w codzienność mitingu. A tu już Halloween.
No, byśmy panią tutaj zabrali ze sobą. Dlatego się żegnam, słuchajcie, zawsze, no, tak jak ten frajer, no. No i w takich momentach to mi później, o jaka ładna e, taka panorama jakby, nie? Kochani moi. Ale cieszmy się z tego, że jakoś tam dajemy radę. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ja wiem, że jestem beznadziejnym alkoholikiem. Jeszcze do tego z depresją, słuchajcie. To de- depresją taką, że no mi się nie chce żyć. No. A jak mi się nie chce żyć, bo nie chce mi się nic robić, nic mnie nie cieszy. A jeśli tak jest, to wiecie, to, to trzeba się leczyć. No tak, no się leczę, tam biorę jakieś proszki, nie wiem, czy może złe proszki biorę. Ale ja wam powiem tak, że dla takiego alkoholika yy, to najchętniej wraca do takich stanów, kiedy mu fajnie było, nie? A fajnie było wtedy, jak się piło. I, i to jest ten paradoks. Taki al- alkoholik z chorobą dwubiegunową, czyli przestaje pić i dostaje <laughs> depresji, jest w pułapce, bo okazuje się, że jak się napije, to nic absolutnie mu to nie pomoże, nie? Wprost przeciwnie, jeszcze zas- zaszkodzi i to bardzo. A jak bardzo, to wiedzą ci, co się napili. Ponieważ picie nie sprawia mu już żadnej przyjemności. Są tylko e, konsekwencje, czyli ból, zranienie, tragedia, rozpacz. Czterech jeźdźców apokalipsy. Rozgoryczenie, pragnienia, pożądania, frustracja, A jak się nie napije, to po prostu <laughs> czuje się, jakby mu po prostu powyrywali ostatnie skrzydełka. Czyli jedynym wyjściem był taki film e, Iana Fleminga. Nie wiem, czy taki tytuł był jego książki, ale James Bond był właśnie taki. Jedynym wyjściem jest śmierć. No i teraz, czy jest to naprawdę jedyne wyjście? Nie. Czy może jest jeszcze jakieś rozwiązanie? I otóż, otóż, otóż to. I okazuje się, że tym rozwiązaniem jest właśnie działanie. To jest to, co mieliśmy rano. Znaczy rano. Przy, przy wyjeździe. Czy jechać, czy nie jechać. Otóż ja, jadąc tutaj, nagrałem się, tak? I nie wiem, czy komuś to pomogło, czy nie pomogło. Ale ci, co przeżywają to samo, co ja, mnie zrozumieją. Że nie tylko wam jest ciężko, nie? Mnie również. I ten film zatytułujemy Dla wszystkich z chorobą dwubiegunową. Czyli alkoholizm i depresja. To może być narkomania i depresja. To może być seksoholizm i depresja. Takie po prostu w pakiecie. Jeśli jesteś alkoholikiem, to ciesz się, późny wnuku, że twój ideał nie sięgnął jeszcze bruku. Czyli, że przestając pić, masz radość. Bo durniu, niestety są ludzie, którzy nie mają już tej radości. Przestają pić i wszystko powinno być pięknie, fajnie, cudownie, nie? A tu okazuje się, że nie. Po prostu jest kaplicą.
Zamiast się cieszyć i skaczcie do góry jak kangury, no tu jest płacz i zgrzytanie zębów. Ale to nie jest żal po stracie, że nie ma alkoholu, że to, że tam. Nie. To jest nieumiejętność życia na trzeźwo. No na siłę trzeba sobie dawać jakieś tam zajęcia. Ja bym, słuchajcie, dzisiaj nie wyszedł z tego domu i nie zrobił paru tych dziwnych ruchów, no to ja bym się tam roz, rozpierniczył dokumentnie, całkowicie. Nie byłoby co zbierać w tym pokoju. Ja po prostu muszę wyjść i coś zacząć robić. Dlatego miałem tam meeting koło siebie. Mogłem sobie rowerkiem podjechać, ale ja wiem, że jak wyjdę, to jestem w działaniu, słuchajcie. Jestem w działaniu, jest parę kilometrów. Tutaj kiedyś mi kobieta wyznała, że jestem tak niesamowitym facetem. Ojej, to co ona mi tu nie mówiła. Nie? A ja byłem ze swoją partnerką i to przy niej tak krzyczała. I ten niesamowity facet jedzie teraz na spotkanie takich samych niesamowitych facetów. Tylko że może niektórym nawet nikt tego nie powiedział, nie? A mnie to kilka razy kobiety powiedziały. No. Kobiety czują coś, wiecie? Jest tylu facetów dookoła, a one nie, bo on ma tego. Bo ten ma te coś. Są chyba te, te, te jakieś te fre, freomy, czy jakieś inne. Nie?
Testosteron, że człowiek jest męski, co, że, że może, że może po prostu obronić. Nie wiem, na czym to polega. W każdym bądź razie miewałem w życiu różne takie chwile. Dzień dobry. No, dojechaliśmy. I to się liczy. No i co? To wyjdę? Czy nie wyjdę? No nie, musimy tak. Z tej strony go weźmiemy. No. No i dobrze. Tak jest. Tak jest gitara. Kochani, dojechaliśmy. Subskrybujcie mój kanał. Dawajcie wsparcie jakieś. Wspierajmy się i trzymajmy się. No, najgłupsza rzecz, jaka może być, to żeby po prostu się poddać. A to jest tak samo jak w przyrodzie. Jak się poddajesz, to giniesz, nie? Nie wolno się rozczulać nad sobą. Nikomu nie jest lekko na tym świecie, wierzcie. Ja to, ja tam dzisiaj narzekałem, ale wierzcie mi, jest, jest miliony osób, którym, którym jest ciężej niż nam. Mają naprawdę poważne sprawy do rozwiązania.
Także pomyślcie chwilę, że o tym, że nieraz jest, jest naprawdę fajnie. Przede wszystkim weźcie długopis i napiszcie sobie teraz przynajmniej z dziesięć wdzięczności. Za co jesteście wdzięczni? Począwszy od tych prostych rzeczy. Że żyjecie, że nie dzisiaj się nie napiliście. Tak jak ja, że nie piję, że nie palę, że nie klnę, nie kłamię, nie kradnę. No trochę przekląłem tam do tej kobiety, coś tam krzyknąłem. Ale że, że jestem zdrowy, że mogę jeszcze chodzić, nie? Przyjechałem na zbiórkę, nie? To są nie, nieprzeciętne dary, słuchajcie. No. A tak naprawdę wiecie, kiedy to, to, to się wszystko docenia? Wiecie kiedy? Wtedy, kiedy się to straci, nie? A kiedy się to traci? Jak sięgamy po pierwszy kieliszek. I teraz kulminacyjny punkt tej naszej opowieści to jest taki, że słuchajcie, lepsza jest depresja, lepiej jest wejść w depresję, niż nasz czynny alkoholizm. Po pierwsze, że są mniejsze straty, ale po drugie, i to jest najważniejsze, że macie szansę. Ja na przykład teraz, no jaką ja mam radość, że jednak to, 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 że pozostaję nawet i w tej depresji, ale, ale trwam, tak? Natomiast jak wejdę w alkoholizm, to jest dno. Wy, wy byście już nie mieli żadnego filmu, nic kompletnie. Tylko krew, pot i łzy. Blood, sweat and tears. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, kocham was, ściskam was. Możecie to wspierajcie mnie. No nie, nie musicie tam na te, te nie wiem, to wspieranie YouTube'a. Podam e, ten konto mojej partnerki. Nawet jak drobną wpłatę wpłacicie, to, to będę już w jej oczach trochę lepszy, że te moje gadanie nie idzie na marne, nie? Że ktoś to docenia. Ściskam, modlę się zawsze za was, za wszystkich, którzy idą śladami tego naszego wielkiego nauczyciela i tych, którzy błądzą. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć. Tu, tu mnie widać, o tu mnie widać. Cześć. Pozdrawiam. Bo... Siema. <laughs> Cześć.